Witaj w kolejnym dniu z życia Frografa. A chwilę mnie nie było, nie? Nie no, jeden dzień przerwy. Zaraz się będę tłumaczył. Dobra, dzisiaj jest piątek, czyli wy oglądacie to w sobotę. W czwartek był dzień beztreningowy. Przyznaję się, znowu zajebałem, nie wypiłem kreatyny. Jak nie mam treningu i was, no to gdzieś tam nie pamiętam, o tym zapominam. Ogólnie stwierdziłem, że fajnie byłoby chyba jednak robić te spacery ee, tak jakby w te dni pomiędzy. Nie robić sobie dni beztreningowych, tylko chociaż robić spacer na bieżni. Bo po pierwsze, będę miał presję, żeby większą nagrywać. No bo jest dzień treningowy. Po drugie, zawsze taka jakaś aktywność. Może być wolniejszy nawet niż to, co robiłem. Byle żeby coś było, żeby jakiś ten przepał kalorii też był w te dni nietreningowe. I żebym poczuwał się do jakiegokolwiek obowiązku. A co się wydarzyło w czwartek? No wstałem rano i normalnie zaćmienie mózgu. Ja nie umiałem się wysłowić. E, oczywiście wziąłem kamerę i próbowałem coś nagrywać, ale totalnie mi nie szło. Czymś się taki, jakbym był, nie wiem. No mówię, zaćmienie mózgu, nie? I tak, nagrywałem pierwszą stronę do pracy, z powrotem już nie wyciągałem kamery, bo stwierdziłem, że kurde, muszę sobie skupić się na powrocie do domu, na jeździe i jakoś, nie wiem, odpocząć. Wróciłem do domu, to mówię do Agnieszki, że nagram chociaż jak przerabiam stanowisko właśnie w pokoju na pod PlayStation, nie? Jak tam, nie wiem, te klawisze yy, wynoszę, jak podpinam PlayStation i tak dalej, nie? No. Powiedziałem jej tak, po czym zaczęliśmy przerabiać właśnie stanowisko na, na stanowisko gamingowe i przy samym końcu mówię, ja pierdolę, przecież ja miałem to nagrywać. Także stwierdziłem, nie, to nie jest dzień, żeby totalnie na siłę coś, nie wiem, próbować. Dieta była trzymana, treningu nie było, bo był dzień beztreningowy. E, później siadłem, to napierdalałem do dwudziestej drugiej w Warzona. Muszę sobie coś z bagażnika wyciągnąć, bo mi się tłucze przy hamowaniu i przy przyspieszaniu. To raz, dwa, dzisiaj jest chyba ostatni dzień takiej dość brzydkiej pogody, bo jutro już chyba jest trzynaście albo czternaście stopni, lekkie słoneczko, w niedzielę już chyba osiemnaście stopni, także chyba już yy, koniec jesieni, nie, wiosny, koniec wiosny albo koniec tej zimowej aury i będzie zaczynała się wiosna. Mniejsza z tym, idzie ciepło.
Jakie korki na mieście. To raz. Tu parking tak samo. Cały zawalony. No już dawno tak nie było. Praktycznie cała ta druga część, na której ja na co dzień nie staję, jest też pełna. Co to za w sumie piąteczek? Tak, piątek to pewnie wszyscy, co mają coś do załatwienia, to dzisiaj załatwiają. A, zapomniałem, w środę w nocy spałem jakoś tak dziwnie, że wykrzywiłem sobie tak rękę, tą lewą, którą trzymam teraz kamerę, że normalnie mnie bark boli. Mam tylko nadzieję, że będę mógł dzisiaj się podciągać na drążku, bo tam jednak wyginam sobie nienaturalnie ten bark, ale jestem dobrej myśli. Jak nie, to będę wymieniał na jakieś inne ćwiczenie. Na przykład, nie wiem, zrobię sobie wiosłowanie sztangą albo na wyciągu coś takiego, co pozwoli mi na przykład kontuzję, ale dzisiaj jest już na pewno lepiej. Mam też spięty kaptur lewy. Mogłem sobie podłączyć wczoraj prądy, ale mi się nie chciało. Taki ze mnie leniuszek. Kreatyny nie wypił, prądów nie podłączył, ale za to w Warzona ponapierdalał. Pizga wiatr jak cholera. Jestem ciekaw, jak będzie e, z jakością dźwięku, czy będzie słychać takie trzaski i szumy, czy nie. Ale naprawdę jest silny wiatr. Odnośnie feelingu grania na klawiaturze i myszce, niebo a ziemia, lepiej niż na padzie. Kiedyś próbowałem, jak grałem na padzie, na klawiaturze i myszce, ale ja wtedy w ogóle nic nie robiłem myszką, tylko gładzikiem przy stacjonarnym komputerze. A teraz robię wszystko myszką przy komputerze stacjonarnym, więc też mam inaczej te moje odczucia wyglądają. I tak jak na padzie jestem strasznie drewniany, tak na klawiaturze i myszce nawet mi idzie. Oczywiście jak na początkującego po, nie wiem, pięcioletniej przerwie, czteroletniej, nie wiem, paroletniej przerwie. Dobra, kontrolowane warunki, ciepłe już w pracowni. Ogrzewam rękę i troszkę przemarzła. No i co? Leżałem tak na boku. Nie wiem, czy będzie widać. Mi się tak trochę jakby zrotował bark w tamtą stronę. I wczoraj jak ubierałem nawet koszulkę i zrobiłem taki ruch, gdzie była rotacja w tył, to czułem ból. Dzisiaj już tak kontroluję oczywiście, żeby jej tak nie wyrzucić na luźno, ale nie mam takiego bólu, więc myślę, że już będzie git. <clears throat> Zabieram się do rozkładania stanowiska.
Klient się mój spóźni delikatnie, więc mam, myślę, że z piętnaście minut lekko czasu na to, żeby sobie tu na spokojnie wszystko ogarnąć. A wracając jeszcze właśnie do gry na klawiaturze i myszce, kurwa, to jest y, taka różnica. Ja mówiłem do Agnieszki, że jakbym ja w tamtych latach, gdzie tak tukłem codziennie grał na klawiaturze i myszce, to ładnie bym tam wymiatał. Jest, no, jeśli chodzi o movement, o szybkość takiego obrócenia się, nie? No to to jest tylko ruch ręką tak i tak, a na padzie wciskasz i jesteś zależny od tego, jak się ten joystick przesunie. Wiadomo, można sobie czułość większą ustawić. Także teraz zacząłem grać na padzie, to się załamałem, myślę, ja pierdolę, to ja zaczynam od początku, to jest żadna przyjemność z gry, bo co ląduje, to mnie zabijają. <clears throat> Wczoraj odzyskałem troszkę e, taką nadzieję. Oczywiście, nie jestem też, nie wiem, specjalistą, też będę ginał non-stop. Jak mi wylosuje troszeczkę lepszych zawodników do lobby, no to będę po prostu, będzie śmierć za śmiercią, nie? Ja się z tym liczę. Ale zawsze to mam jakąś szansę na, mm, nie wiem, kogoś na moim poziomie albo słabszego <laughs> dopaść i skatować. Wiadomo, słabszego to zawsze lepiej, nie? Ale na moim poziomie myślę, że też już zawsze bardziej wyrównana walka. Miałem wrażenie, że wczoraj właśnie widziałem, kto gra na padzie, bo jak zaczynałem go obiegać, gdzieś tam skakać dookoła, to gość nie miał szans się obrócić i zareagować, nie? Ja tu się produkuję, a nie włączyłem sobie nagrywania kamery. Dopiero teraz widzę, że na zielono się świeciło, więc włączam jeszcze raz. Ernest napisał mi komentarz, żebym oglądał sobie Synów Anarchii, czy Synowie Anarchii, ten serial o klubie motocyklowym w Stanach Zjednoczonych. Oglądałem z Agnieszką od deski do deski. Mega zajebisty serial, wkręciliśmy się w niego, no zajebisty. Naprawdę żałowałem, że się skończył, ale już oglądaliśmy, więc czekam na kolejne propozycje. Dodam, że jedynego serialu z tych chyba takich topowych, co są, nie oglądaliśmy Gry o Tron. Oglądałem jeden odcinek, nawet nie wiem, czy nie doszedłem do drugiego. Strasznie się ciągłe kwaki z olejem, nie mogłem tego prze-, jakby przetrwać, tak? Przebrnąć przez nie. I słyszałem, że tak bywa i pasuje dać mu szansę, a potem się rozkręca, ale zostawiam go sobie gdzieś jeszcze na później. Tak to oglądałem. Wszystkich Władców Pierścieni, od seriali po jakieś tam wiadome części, Harry Potterów, e, właśnie nie wiem, jak Synowie Anarchii, e, Prison Breaka, e, tego co, co było?
Breaking Bada. Mm, ostatnio gdzieś tam był serial Power na Netflixie, też miał z sześć sezonów. Eee, różne jakieś, nie wiem, gangi Londynu. Tego naprawdę masę, no bo tak, w pracy często z klientami oglądam seriale albo filmy i w domu też często przed snem puszczamy i coś oglądamy. Także tego jest tak przerobiona ilość, że naprawdę skandynawskich seriali, jakieś, nie wiem, kasztanowe ludziki, jakieś inne, nie wiem, e, morderstwa na jakichś mostach czy coś, wszystko gdzieś tam poprzerabiane, także szukamy takich perełek, które, no wiadomo, nie obejrzeliśmy jeszcze. Co za dzień, jestem po pracy, ale na zewnątrz jest pogoda deszczowa. Nie wiem, czy będzie widać, ale tam kobieta idzie z parasolem, o. Ja chyba jestem na tą pogodę strasznie wrażliwy, bo kurwa mam problem zebrać myśli. Nie nagrywałbym dzisiaj, jakbym nie miał ciągłości, że nagrywałem ileś tam dni. Jakbym nie wiedział, że właśnie dobrze wpływa to na mój trening i tak dalej. Jestem senny, ciężko mi się skoncentrować. Kurwa, zawijam do domu, albo się zdrzemnąć, albo coś. Chyba że mi przejdzie, jak zjem obiad, nie? Dobrze, że jest piątek, że jutro mogę się wyspać troszkę dłużej i mieć na więcej rzeczy wyjebane, bo naprawdę. I dobrze, że zaczyna się ładna pogoda, a przynajmniej mam taką nadzieję od jutra albo od niedzieli. Był ogólnie klient na konsultacji, e, teraz po sesji, czyli miałem sesję z tym znajomym i po wszystkim jeszcze był klient na konsultacji i tak mi opowiada o tym, co by chciał mieć w tym tatuażu, a mój mózg po prostu tak. Ja sobie myślę, jak ja mam to skleić do kupy i wymyślę, bo wiecie, klient często przychodzi i mówi wam wizję, nie? Na przykład co by chciał, e, hasła, hasłami takimi na przykład, że nie wiem, rodzina, coś tam, jakieś przemijanie, czy nie wiem, jakieś pasje, hobby i tak dalej. No i wy musicie ubrać to we wzór, w tej, tej pierwszej formie, jak macie konsultację, żeby on wiedział, że e, żeby on widział, że wiecie, o czym mówicie i w którą stronę chcecie zmierzać z tym wzorem. I on wtedy wie, czy w dobrą stronę, czy w złą. Nie? Czyli musicie tak naprawdę pstryknąć palcami i ten wzór mu zobrazować, że ty, no widzę to tak i tak, to będzie wyglądało tu, ja bym to widział tak, coś tam, symbolikę bym dobrał taką, na przykład yy, mniej więcej rozrysować na kartce i tak dalej, nie? No a tutaj taki laks. Myślę, kurwa.
Ale za chwilę gdzieś tam ten mózg zaskoczył. Jeszcze była Agnieszka, coś pomogła i poszło. I żeśmy wymyślili, myślę, że zajebisty pomysł na łydkę. Znaczy nie myślę, tylko na pewno będzie zajebisty pomysł na łydkę. E, trzeba go tylko doprojektować, ale na to mamy jeszcze dwa miesiące. Także udało się. Ale było ciężko. W sumie miałem nagrywać przez drogę, ale mam wam robić znowu timelapsa ulicy i w sumie pada na zewnątrz. Pierdolę, widzimy się przy obiedzie. I tak jak mówiłem, obiadek. Dzisiaj kotlety sojowe. Takie o, już tutaj polowanie kotelaczkowe. I znowu byłbym zapomniał, dlatego zrobiłem sobie teraz miksturę do wypicia kreatynę i trzeba ją opędzlować. W ogóle to strzaj temat, że tutaj w pokoju jest naprawdę prawie, prawie zmrok. No widać, że za oknem jest, yy, o, tu widać, nie? Za oknem jest szarówa, ale w pomieszczeniu jest naprawdę ciemno. Jedyne światło to jest od monitora. Tak ta kamera ładnie nagrywa w ciemnych warunkach oświetleniowych. Naprawdę. To jest szok. Naprawdę D J I bardzo dobrą robotę zrobiło z tą kamerką. Mogłem to wypić zaraz po obiedzie. Mam nadzieję, że nie będzie mi się tym kwasiorem odbijało na treningu. No i jestem kolejny dzień. I znowu kolejny dzień mi się nie chce, ale to taki dzień, bo zdrzemnąłem się zaraz przed treningiem, więc wiecie jak to jest. Człowiek zanim się rozbudzi, to ostatnia rzecz, o której myśli, to właśnie pójść zrobić trening. Zobaczę jak bark, bo przy rozgrzewce poczułem taki ból tutaj w barku, <clears throat> ale może nic nie będzie przy podciąganiu. Nagrywam podciąganie standardowo tak jak ostatnio, a potem już bez kamery lecę resztę i widzimy się na yy, bieżni.
Ogólnie tak sobie właśnie myślałem, no bo wystartowałem z projektem, żeby nagrywać codziennie, nie? E, vloga. Ale w ten jeden dzień wczoraj, co miałem wolne, to było mi też potrzebne. Bo wiecie, jak to jest. Wstaję rano, kamera, <clears throat> zanim pójdę spać, muszę zmontować, uploadować i tak dalej. A tak to mam jeden dzień takiego jakby odpoczynku, że nie muszę nic zrobić, tylko mogę na przykład robić to, co chcę. I zastanawiam się, czy nie wprowadzić takiego jednego dnia, tylko w jakiś dzień na przykład nietreningowy, typu niedziela. Że niedziela zawsze jest czas dla mnie. Myślę, że to byłby dobry pomysł, bo w niedzielę raz, że nie zawsze się coś dzieje, a dwa, po prostu odpocząłbym, nie? Od wszystkiego. Muszę przemyśleć. Dzisiaj dam znać końca treningu, co postanowiłem. A te dwa powtórzenia teraz z pierwszej serii weszło nawet, o dziwo, bardzo gładko. Znajomemu mówię, że mam kontuzję barku, to znaczy, że boli mnie bark, nie? Bo coś tam przeskoczyło. On mówi, dobrze, to znaczy, że twój organizm się zaczyna przystosowywać do tego, że się w końcu zaczynasz ruszać. Może i racja. Wiadomo, że trzeba uważać, żeby całkiem gdzieś tej, tego bólu nie przerodzić rzeczywiście w kontuzję, ale coś w tym może być, że zacząłem się ruszać, gdzieś tam progresować, no i organizm się przystosowuje. Jeszcze nie mam na tyle siły, żeby tego... Mam tak, że zawisam, nie? Zwisam sobie i tu nie mam problemu, żeby podciągnąć gdzieś do takiego momentu, tylko żeby to wykończyć jeszcze. Tej siły brak. Dobra, zabieram się za resztę ćwiczeń i widzimy się yy, przy bieganiu. Dzisiaj wszystko idzie jakoś, nie wiem, nie tak. Pierwsza seria podciągania spoko, każda później kolejna to była taka ciężka i każde z tych ćwiczeń, które tutaj były, pompki to już w trzeciej serii mnie prawie zajechały, w czwartą jakoś zmordowałem i reszta, no naprawdę. Jest chyba po prostu koniec tygodnia, pogoda, zmęczenie organizmu, nie wiem. Ale przyjdzie teraz weekend, to będzie odpoczynek w niedzielę, będę robił trening spacerowy tylko. Dobra, jest bieżnia, pyk, start, cztery i pół.
Widzimy się po wszystkim. O. Nawet wyłączyłem po, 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 po czterdziestu. Dobra, skończyłem. A, miałem dać znać co do niedzieli. Pewnie niedzielę będę robił sobie wolne, żeby złapać oddech, także mm, u was to będzie przerwa w poniedziałki zawsze, że nie będzie vloga. No bo daję z dniowym opóźnieniem, nie? No, ale jutro się widzimy normalnie, także do jutra.